To było, nie wiem, z jakiś tydzień temu chyba. To wtedy znalazłem na O L X-ie to dziwne ogłoszenie. Tam były jakieś tam mixele za stówę z jakimiś jeszcze tam pierdołami. Więc postanowiłem, że na początku pomyślałem, że to jest beznadzieja, a potem pomyślałem, że to mogę kupić, że niby będzie specjał na trzydzieści subskrypcji, ale to najwcześniej to się chyba w grudniu dobije, więc nie robię tego jako specjał. Ale kupiłem to i potem jak to kupiłem, oczywiście O L X wystawił to na pierwszą stronę i pojawiły się tego zdjęcia na Discordzie. I plus to też trochę wina sprzedawcy, bo nie potrafi usunąć sprzedanego ogłoszenia, więc w tym filmie chcę pokazać te no te mixele trochę dziwnawe. Zacznijmy od najnormalniejszego, czyli jest Slambo. To jest po prostu Slambo. O, teraz lepiej widać, jakby jest po prostu niekompletny. Tu klocek ma, tu nie ma tych cosiów w rękach, choć akurat to bym mógł mu uzupełnić, oraz nie ma tych stadów pod oczami. No oczywiście jest jeszcze kurz w gratisie. Akurat z tym nie jest nic dziwnego. Jeszcze jeden jest taki normalny, a następne już są dziwaczne. Nawet jeden z tych mikseli nie był kompletny. A co najlepsze, chłop jakimś cudem nie miał ani jednego miksela. Nie wiem, jak on to wystrzelał. O. Jest Torc, który oczywiście jest niekompletny, nie ma tego. Tu jest ulizany jakiś jak elf, Legolas. I oczywiście tu ma kurz. Torca to ja zrobię na klocki, bo będę mógł uzupełnić swojego torca plus jeszcze jednego miksela naprawię. O. Mianowicie chodzi mi o tego. Za wysoki. To, to, to nie wygląda za dobrze. To jest gargel i ręce ma nie wiem czemu schowane z tyłu. Ja specjalnie tych mikseli nie przebudowywałem w ogóle. Oczywiście ma żółte ręce, żółtego stada. Nie wiem czemu. No, mordy to mu za dobrze nie widać. Ma oczywiście trzecie oko. Ten oto klocek jest w ogóle w złą stronę. I nie ma pięt, przez co stać mu trochę ciężko, ale daje radę, jak się go przechyli. A jego pięty mógłbym pozyskać z tego torca. No mógłbym go ukończyć, jakby naprawić w stu procentach jak patrzę, ale nogami to on chyba nie ruszał od pięciu lat. Teraz ruszę tą jego nogą i chyba mu zdrętwiały. Dobra, tak w ogóle tam jeszcze były jakieś pierdołowate klocki w tej paczce, jak ten samolot, co trochę w dupie. Dobra, teraz czas na pierwszego, powiedzmy bardziej zrytego. O!
To jest niby Big Brain, choć ja bym go wolał nazwać definicją życia pod kamieniem. To, to wygląda jak jakiś krecik. Oczywiście ma tu żółty klocek. Nogi wyglądają tragicznie. O, i pięty ma, jedną piętę ma w ogóle do góry. Ten kamień na kamerze tego nie da się zobaczyć, ale on jest nawet pogryziony w dwóch miejscach. To, to jest w ogóle. Dobra. Następny jest, którego? No zostały mi już dwa. O. Łysy Zaptor. Oczywiście ręce ma czarne. A dlaczego? Te ręce ma podmienione z garglem. On ma żółte, on ma czarne. Więc to bym musiał podmienić, tylko że podmienię to dopiero po nagrywaniu. No tak to ten Zaptor, no jakby nie widziałem nawet jednego ogłoszenia na Zaptora poza tym, bo wszędzie jest sprzedany, nie ma go w ogóle. No chyba że z Amazona za kilka stów, ale podziękuję. No to jest po prostu Zaptor, tylko nie ma anteny. A coś stało z klockami z anteny? Jeden ma tu, dwa ma gargl, tu i tu. A co się zresztą stało, nie wiem, choć ten, kto sprzedaje, ma jakąś obsesję na żółtych klockach, bo tutaj też jakimś cudem upchnął. I jeszcze do tego, jeszcze jeden mikser został, ale był dźwig. Co prawda tego dźwigu nie widać, ruszyłbym kamerę, ale mi się telefon przewróci, bo dwa miksele mi go podtrzymują. Dobra. O, o, o. Widać. No i tym dźwigiem można ruszać. Niby takie gówno, ale można jakby do tego przyczepić miksela. Dobra, teraz przyczepię. O, no, no i jest dźwig i można tym se kręcić i o. Podciągnąć go mogę. Tylko jak ruszę tą kamerą, to ona mi walnie, o. Bo on ma taki haczyk po prostu ten dźwig, jak Sharks ma zamiast ręki, tylko w szarym kolorze. Ewentualnie jeszcze można zaczepić miksela w inny sposób. O, że co prawda to działa chyba tylko na żuka, ale można go za wąs zaczepić. Jakby ten dźwig był niby fajny do eliminacji, o, i żuk dupnął. No ale oczywiście jest też zakurzony. Dobra, już przejdę do tego ostatniego miksela, nie ma co się caskać, dźwig, wypadł stąd. No, kto jest waszym ulubionym klinkersem, bo moim jest Menel. Co to jest? O, latarkę wezmę. Jest szczerbaty. Nie ma zęba. Opuszczę to.
Nie ma tutaj zęba. U góry to on w ogóle nie ma zębów, a powinien mieć aż cztery. Choć sobie klocki do zębów przyszykowałem to. Jest zakurzony. W ogóle oczywiście żółty klocek, bo nie ma lepszego koloru. Tu klocek pękł. On przyjechał już z jednym takim pękniętym, więc mu wymieniłem. Dzisiaj dotknąłem to gówno i pękło. Dotknąłem. No to jest po prostu menel. I w ogóle oczywiście on jeszcze w gębie u góry nie ma klocka, klocków. Nie chodzi mi o zęby, tylko to powinno być więcej. Ten klocek powinien być bodajże w drugą stronę i powinien być chyba z jeszcze jeden taki. O, <laughs> zrebuildowanie tego jest niemożliwe. Co to jest? No, teraz mogę go powiesić. O. Tak, i, i sam mogę dźwig wkręcić, czy coś rozkręcić. A, i jeszcze był dodatkowo kamień. Taki, o, ten nie jest pogryziony jak ten. W ogóle zapomniałem zrobić porównanie. Menelowi podziękujemy. Zwykły szaf i ten krecikowaty szaf. No jak widać, nogi niekompletne. No, po prostu ten jest brzydszy i to, to wszystkie różnice. No, a więc to tyle z tego materiału. No, w sumie ciekawy to on nie był, po prostu pokazałem upośledzone miksele, jakie kupiłem, na które wydałem stówę. Czy warto było? Nie, choć mam Zaptora i musiałbym zamówić klocki, żeby mu łeb dobudować, bo nie mam tego zawiasu, tych okrągłych klocków, drugiego pioruna, bo mam tylko jedną błyskawicę tą, tego pioruna do Tesla. Hm. No i jeszcze popodmieniam im te ręce. Za to podoba mi się to, że ja tego gargla mogę odbudować. I przy okazji swojego torca. Znaczy mogę go odbudować, jeżeli mi się nie złamie, bo te jego nogi to naprawdę się nie ruszało od pięciu lat. O. Tym się rusza tak tragicznie. Jedyne co, to nie mam drugiego takiego klocka wolnego, ale mam takiego tajla, więc mogę to uzupełnić. Choć Menela to nic nie przebije. A dobra, to tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. No i nara. Położyłem tego gargla na lampie. Ruszyłem stołem, jak dupnął. Taka ciekawostka, w ogóle to ogłoszenie miało nazwę Lego Mixel Star Wars City Technic. No, brzmi legitnie, naprawdę, nasza ulubiona seria Lego. Dobra, no to już naprawdę nara, do następnego odcinka.